Kochani bracia i siostry w Chrystusie Panu, oto słyszymy w Ewangelii dzisiaj. Pan Jezus mówi do nas wyraźnie. Musicie iść, siać, głosić Ewangelię. Nie lękać się. Musicie pójść, póki wam starczy sił i życia w waszym domu, w waszym środowisku. Nie możecie się poddawać. Chociaż będą się wzbierać różne przeciwności, chociaż może będą one większe lub mniejsze, w zależności od tego, czy jesteś bardziej czy mniej znany, czy więcej obecny w mediach społecznościowych, czy może mniej. Ale proszę Cię, abyś zawsze niósł Słowo Chrystusa, które mieści się w tym jednym zdaniu. Miłuj bliźniego jak siebie samego. I dlatego tak bardzo dzisiaj musimy być uważni, ostrożni, bo skąd przychodzi do nas wilk w owczej skórze? Przychodzi, kiedy zaczyna atakować. Jeśli w naszych wspólnotach, a już nie mówiąc w Kościele, rozpoczynają się różne podejścia, ataki, to dokąd my zmierzamy? Kim my właściwie jesteśmy? Bracia i siostry, kiedy patrzymy na postać Jezusa, gdyby Pan Jezus dzisiaj przyszedł na już teraz, wyobraźmy sobie, że nastąpił koniec czasu. I gdy Pan Jezus by przyszedł, to co myślicie? Że stanąłby pewnie na polskiej ziemi i powiedział: w końcu was mogę zabrać do siebie, bo wy tacy Polacy jesteście wybrani narodem i wy we mnie wierzycie i wy umieliście zachować wszystko zgodnie z prawem, ale czy zgodnie z sercem i miłością? Umieliście, znaliście prawo, znaliście również i podstęp, który można uczynić przez to prawo. Znaliście różne formy działań, które mogły niszczyć drugiego. I jakże to dziś jest widoczne, kiedy patrzymy na nasz naród podzielony na dwie części. Podzielony naród, podzielone społeczeństwo, podzielony Kościół.
Więc pytanie, kto tu jest chory? Gdzie tu jest? Jaka to choroba? Że nie umiemy ze sobą rozmawiać. Jeśli w mediach społecznościowych czytamy wciąż ataki na Kościół, na to, co święte, ale też i ludzie Kościoła również nie są bez winy i oddają w sposób skuteczny i w sposób bardzo mocny i może boleć. Czyż ja jako człowiek, czyż ja jako ksiądz, czyż ja jako apostoł Jezusa mogę kogoś odrzucić? Nie mam takiego prawa. Nie tylko prawa, ale gdybym odrzucił, to przecież odrzuciłbym to wszystko, co przyjąłem od Chrystusa. To po cóż byłoby to wszystko? Nie miałbym prawa stać przy ołtarzu, jeśli bym przestał kochać. Jeśli odejdę od ołtarza, gdyby tak się stało, odejdę wtedy, gdybym przestał kochać. Ale wierzę, że nie, bo ona, Matka Najświętsza, uczy mnie wciąż tej miłości. Bo od niej uczę się tej miłości. Ona mówi wciąż i powtarza: dzieci moje, ja kocham was taką samą miłością, jaką kocham również waszych nieprzyjaciół. Jakże więc mógłbym uczyć się innej miłości? Jakaż to misja moja kapłańska, czy mile widziana, czy niemile widziana, czy odrzucana, czy zszachrana, czy całkowicie już zniszczona przez innych, wyszydzona, jakże często również i obleczona w kłamstwo i podstęp. Jakże mógłbym przestać kochać? I również tych, kochani bracia i siostry, którzy to czynią. Ale spokojny jestem, moje serce, bo wpatrzony w jej oblicze, ona, która prowadzi i która mówi do mnie: nie lękaj się, nie bój się. Kiedyś przed laty zostałem pobity na Ukrainie, gdy walczyliśmy o Kościół katolicki. Taki jestem katolik, żeby ten Kościół zwrócili władzom komunistycznym, żeby władze komunistyczne zwróciły ten Kościół. Dobrze niektórzy o tym wiecie.
I nie bolało tamto uderzenie. Ale dzisiaj, kiedy biją mnie ci, którzy są w tym kościele, dla których byłem gotów życie dać, to boli, ale też ten ból staje się słodki, bo dla Maryi, bo na to, aby Kościół był mocny. Ktoś powie, księże Jarku, odszedłeś, nie odszedłem. Ja lekko odpłynąłem małą łódką. Ktoś powie, to tratwa, zatoniesz. Nie wiem, czy zatonę, ale jeśli mogę zatonąć, gdy wiary mi braknie. Ale przecież taki święty Franciszek z Kalabrii, gdzie się udaje, święty Franciszek z Pauli, poczytajcie o nim w internecie. Święty Franciszek ze swoimi braćmi kiedyś udał się z Pauli na Sycylię. I oto wiecie, że z Kalabrii na Sycylię trzeba przepłynąć. Jest taki dosyć szeroki właśnie pas morza, bo Sycylia oczywiście to wyspa. I prosił święty Franciszek z Pauli, <clears throat> aby go zabrano na łódź. Nikt go nie chciał wziąć. Tacy biedacy, nie macie nic, nikt was za wami nie stoi, nikt wam nie dopomoże. Dlatego nie było miejsca dla nich w łodzi. Nie było miejsca. I wtedy święty Franciszek zdjął swój płaszcz i rzucił na morze i mówi do swoich współbraci: siadajcie, płyniemy. I oto przepłynęli na tym płaszczu z Kalabrii aż na Sycylię. A wszyscy patrzyli z łodzi i nie mogli uwierzyć. Jeśli masz wiarę, Pan Bóg uczyni wszystko, abyś mógł głosić. Jeśli masz wiarę i miłość i pokorne serce. <clears throat> Pamiętaj, że warto nieść, nawet gdyby trzeba było iść w takim osamotnieniu, nawet gdyby cię nikt już nie chciał zabrać nigdzie i nawet gdyby wszyscy cię odrzucili. Pamiętaj, że gdy masz wiarę i miłość w sercu, Boga w sercu, jesteś najbogatszy. Amen.